Cześć, witam kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Małolaty na Gigancie. Emma właśnie wskakuje pod prysznic, strasznie śmierdzi. Wiemy z jakiego powodu. Zak wrócił już do siebie, do domciu. Emma została znowu sama, jej ogródek wygląda tragicznie, żadna nowość. Będzie musiała dzisiaj troszeczkę zająć się tym ogródkiem i muszę zasadzić jej to, co ostatnio znalazła. Nie mamy, z tego co pamiętam, cebuli. Moglibyśmy też zasadzić... No żeż kurde, chowaj się cebulo. Moglibyśmy też zasadzić jeszcze jednego pomidorka. Dobra, niech ona to zasieje. No. No. Zasiej to. Ja to wszystko posprzedaję. Tak, sprzedamy, sprzedamy, sprzedamy. Wszystko jak leci. Trujący czarny bez już mamy. Co to jest? Jakiś nieznany. Jeszcze musi zidentyfikować go. Nie wiem, sprzedać tą mapę? Nie, może nie. Może poszukamy skarbu. Dobra, bazylia sio. Mamy bazylię, mamy marchewkę. Sio. Hmm, mamy tutaj te motyle. Nie wiem, sprzedać, nie sprzedać. Dobra, cebulę już mogę sprzedać. Szałwia by się przydała nam jako przynęta do łowienia. Tutaj ma jeszcze niezidentyfikowany kwiat. Czarny bez już ma. Żegnam. Hmm. No okej, w takim bądź razie... Długo jeszcze będziesz się szorowała? Boże. Kobieto, puchy marne. trzydzieści trzy dni zostały do zmiany grupy wiekowej. Mamy sześćset sześć simoleonów. Mogłabym kupić jej najtańszy telewizor i wtedy mogłaby podjąć pracę dorywczą. Ja wiem, że lepiej by było, gdyby miała komputer, mm, ze względów nawet y, towarzyskich i tak dalej, ale najtańszy komputer, z tego co widziałam, wart jest osiemset simoleonów. A pingwinek telewizor tylko dwieście... dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt? No w każdym bądź razie niecałe trzysta simoleonów. Wiem, że jesteś głodna, Boże kobieto, przecież masz coś w lodówce do jedzenia, nie? Sprawdźmy, co tu jest. Mamy jajecznicę, sałatka, wiesz co, może coś bardziej pożywnego. Ty jesteś taka chuda. Dobra, zjedz tę sałatkę, ta strasznie pożywna. <laughs> Będzie musiała dzisiaj coś sobie upichcić.
Jedz, jedz, kobieto, jedz, przybieraj na wadze. Jak ty wyglądasz? Jak ty wyglądasz? Jestem ciekawa, czy Zak się pojawi. Tak sam z własnej woli, nieproszony. Wedel i Milka są głodne. Dobra, sama zjesz, to później musisz nakarmić swoich przyjaciół. Gdzie ty idziesz? Już od razu? Jeszcze nie zjadłaś sama. Wow, wow, wow.
Yumi Yabaminak. Glimbo.
I byłoby po ręce. Uważaj, gdzie je pchasz.
Ooh, Vinaza. Legenzo. <laughs> Oh!
<laughs> Jakie zgłodniałe.
Washanoi.
Jakie wygłodniałe to biedactwo. No mogłabyś skończyć już tę sałatkę, co? Przestań chichotać. Pietruszkę chyba mamy, więc tego się pozbędę. Ale tak myślałam... Zaraz, gdzie jest ten... Dobra, schowam to. Bo chyba gdzieś po tej stronie. Tak, mamy tutaj ten ogródek osiedlowy. Muszę kupić nasiona, bo może znajdą się w pakiecie jakieś nowe. Owoce, kwiaty, nie, ja chcę warzywa. I zobaczmy, co też się wylosowało. Otwórz tę paczkę nasion. Dziękuję za złożenie zamówienia. Emma znajdzie kupione przez siebie standardowe opakowania ogrodnicze w swoim wyposażeniu. Otwórz nasionka. Mogłabyś od razu pozmywać. Oczywiście, że tego nie zrobi. Co my tu mamy? Mamy pieczarki, mamy szpinak. I co, i to wszystko? Wow, no to żeś zaszalała. I chyba to wszystko. <laughs> Dobra, chodź tutaj, Jezu, twój ogródek. Mm, podlej, odchwaszczaj. Ratuj swój ogródek. Zasadźmy ten szpinaczek i zasadźmy grzybka. Zasadźmy też tego grzybka. Wow, za chwilę zabraknie miejsca. Czy ja sadziłam jeżynę? Chyba tak. Tu jest ten czarny bez chyba. Szałwia, pietruszka, bazylia. Tak, czarny bez, czarny bez. Stokrotka, chryzantema, tu są marchewki, czarna beżyna, cebulka. Nie, ma jeżynę. Ale w sumie nie zaszkodziłoby zasadzić jeszcze jeden krzaczor.
Przydałoby się znaleźć winogrona. One są dosyć sporo warte. Zaręczyny, pierścionki zaręczynowe dla zakochanego Sima nigdy nie jest za wcześnie, by stworzyć związek, który ma trwać przez całe życie. Sweet!
Ooh.
No mogłabyś to zasiać, co? Weź, zasiej, zasiej. Spróbuj zidentyfikować? Serio? Nie może zasiać, dopóki nie zidentyfikuje tego grzyba? Grzybie przebrzydłe. No to spróbuj zidentyfikować. Emma wraca do swoich obowiązków. Tam na ławce widzę, że moja Elena rozmawia sobie z Bellą Ćwir. Kogo my tu mamy w ogóle?
Ah. Ina.
Nie, myślałam, że to moja Elena. To jest chłopiec! To jest... <laughs>
Samba.
O Boże! Sorry, Elena, wybacz, pomyliłam cię <clears throat> z jakimś chłopcem. No ale ma okulary, no. <laughs> I też brunet. Z daleka można się pomylić, no. Kobieto, musisz troszeczkę przyspieszyć z tym podlewaniem. O Boże, jeszcze będzie odchwaszczać. Cały dzień na tym jej zleci. No ale trzeba to zrobić. Jeżeli nie zrobimy tego teraz, to nasza praca do tej pory pójdzie na marne. O, o, toaleta, toaleta. Toaleta. Zaraz się posiusia.
Uh.
Aha, aha. Hmm. Może na wieczór zaprosimy Zaka? Strasznie długo go nie było. Zaledwie kilka godzin. O proszę, Colin pracuje jako robotnik fizyczny w firmie ogrodniczej Zielona Pięść. Wow. Kariera nieznana. Super, nawet nie wiesz, co twój narzeczony robi. Ja nie wiem, co wy robicie w wolnym czasie. Co ty robisz? Aha, dobra, już myślałam, że
Varibi?
zżera moje zapasy.
Ooh.
I co?
Ah.
Wiesz, co to jest? Oczywiście, że nie. Weź, zjedz jeszcze jednego grzyba. I biegnij szybko robić siusiu. Bo będzie wstyd na wizji. Tak, wiem.
Gora! Gora!
Tak, tak, wiem. Ciśnienie, tak. Gdzie ty biegniesz? Będziesz w domu identyfikowała grzyba? <laughs> Okej.
<laughs> Na toalecie. <laughs> Boże. Jest niehigieniczne.
Mayuna. Ah. Oh.
Ciak. Super, znowu jest głodna. <gasps> Coś tam się zepsuło w lodówce. Nie ma to jak marnować wszystko, no. Tak, ehe. Mogłabyś się pospieszyć. Sprzedam truskawki. Mm, tą czarną beżynę również. Chcę zobaczyć te motylszczaki, jak one wyglądają. Są wszystkie chyba takie same.
Ah.
Zobaczmy. Tak, wszystkie są takie same. Jakieś pospolite. Dobra, sprzedam je. Nie ma sensu trzymać ich w ekwipunku. Tutaj mamy komary? Ja łapałam komar? Jestem nienormalna. Powinnam się leczyć. Sprzedam to też wszystko. Yy, tu mamy tą grzebiuszkę ziemną. Jedną sprzedaj. Kolejną może rozmnożymy. Może tą żabę bakłażan rozmnażaj z scętkowaną żabą... Nie, z pasiastą grzebiuszką ziemną. I co? To samo. Pokaż te żabki, jak one wyglądają. Strasznie. Okej, jedną mogę sprzedać. Już nas stać na telewizor.
Burima. Oh, Yumara.
Czy ty tam zasiałaś wszystko to, co trzeba? To weź zbierz wszystkie plony. Zbierz wszystkie plony, potrzebujemy szmalcu. Pójdziemy pokopać troszeczkę w skałkach. Zbieraj, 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 zbieraj. Aż dwadzieścia marchewek. Subcio. Pietrucha. Bazylia. Stokrotki. Pff. Czarna beżyna. Chryzantemy. Sprzedajemy wszystko jak leci. Pomidorki. Truskawole. Wow, ile mamy kasy!
Oh, Kumi.
No, to mnie cieszy. Ups, co ja zrobiłam? Nie, nie anuluj, sprzedaj to wszystko. Gdzie ty idziesz, kobieto? Do krowokwiatów? Dobra.
Oh, yum, yum.
Szałwiasz dwadzieścia... <gasps> O mój Boże! Milka! Jak mogłaś?
Oh.
Widzisz, po co, że się zaczepiała? Chcesz zginąć? Nie nakarm, tylko wydój.
Oh, Iffle Bash.
No super, po prostu super. Ryzykujesz życiem. Zabić cię to mało. Esencja rozbawienia, wypij ją sobie. Dostaniesz głupawy. Ekstra, po prostu ekstra!
Benefi.
Fajnie. Dzięki krowokwiatowi za wydobycie tej smakowitej esencji gotowej do spożycia w późniejszym czasie. Mhm, tak, dziękuj mu. Zwłaszcza, że wylądowałaś w jej brzuchu. Czuję się jak pozbawiona emocji skorupa, no nie. Płacze czy się śmieje? Ciężko stwierdzić. Ojej, chyba płacze. Nie przeżywaj. To nie jest, że przyjaciel chciał cię zjeść. Naprawdę, to, to nic się nie stało. To nic wielkiego. No, szoruj się, szoruj, musisz coś zjeść. Wyrzuć zepsute jedzenie i mogłabyś... Hmm... Kurczę, to wszystko takie drogie. <laughs> Zjedz sobie spaghetti za cztery simolony. Gdzie ty z tym idziesz? Aha, kurczę, przydałoby się kupić jej umywalkę. Co, kolejny krowokwiat głodny? Tak. Mogłoby zeż- zeżreć kogoś innego. Dlaczego biedną Emmę? Jaka załamana. Hej, co ty robisz? Uważaj. No i co? Jedna porcja, jedna porcja. <laughs> Tak bez przekonania będzie wcinała. No dobra, skoro zarobiłaś, to myślę, że kupimy ci ten telewizorek. Kupimy ci pingwinka, może jakiegoś kolorowego. Różowy, niebieski. No dobra, niech będzie róż. I przydałoby się jakieś krzesło. Albo pufa. Dlaczego to wszystko jest takie drogie? sto piętnaście, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści.
Dobra. Albo może, żeby było kolorystycznie. Pasowało do pingwinka. Masz, masz pufę. Ciesz się, kobieto, że jestem dla ciebie taka dobra. Możesz sobie pooglądać może kanał kulinarny, przy okazji troszeczkę się podszkolisz. No ale jedz! Jedz, kobieto!
Uh, Hana Bulin.
Co? Czy ci się nie podoba? Pingwinek ci się nie podoba? Nie bądź podła.
Hmm.
Jaka skwaszona. Jedz i oglądaj. Co, nie możesz robić dwóch rzeczy jednocześnie? Nie załamuj mnie. Oglądaj. No, dzięki. Gdzieżeś schowała swoje jedzonko? Jedz spaghetti.
Uh.
<laughs> Co jej jest? Hej, chyba nie będziesz chora, co? Pliska, nie choruj. Ja cię proszę. No. Wcinaj, wcinaj. Co? Już dosyć oglądania? To weź wyłącz. Chcesz mieć gigantyczne rachunki? Nakarm wedelka. I, moja droga, tutaj w pobliżu są skałki. Zanim pójdziesz spać, to jeszcze troszeczkę sobie pokopiesz. Nie kop w poszukiwaniu skarbów, tylko normalnie kop. Masz tylko jedną mapę. Co to jest za krzaczek? Truskawole. A tutaj? Chryzantemy. Stokrotki. O, i jeszcze tutaj jest coś ciekawego. <laughs> O Boże, jaka styrana. Dasz radę. Co tu dla ciebie? Nie.
Now.
Odmawia. O, jak ty mnie wkurzasz. Dobra, w takim bądź razie idziesz spać. A nie, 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 nie. Chwila, moment. Zanim pójdziesz spać, skoro teraz masz już wszystkie sprzęty w domu, to, moja droga, znajdziesz sobie pracę dorywczą. Nadszedł ten wielki moment, kiedy w końcu podejmiesz pracę i zaczniesz się normalnie utrzymywać.
Mm.
<laughs> Jaka skrzywiona. Mamy baristę. Okej, gdzie płacą najwięcej? Chyba w robocie fizycznej. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści, osiemnaście, czterdzieści. Ale ja nie chcę, żeby ona zasuwała fizycznie. <laughs> Ona i tak biedna musi kopać w skałkach, zbierać nasiona, łowić ryby. Może opiekunka do dziecka? Jest też pracowniczka sklepu. Zaplanuj swoją przyszłość i rozpocznij karierę jako sprzedawca. Od przygotowywania wystaw do czarowania klientów. Jesteś na dobrej drodze, by zdobyć bonusy, zniżki i słodkie simoleony. Hmm, to jest dosyć interesujące.
Tylko jak będzie pracowała w sklepie, czy... Hmm, nie natknie się na swoich nauczycieli, <laughs> koleżanki z klasy. Hmm. Najbardziej chyba bezpieczną pracą byłaby opiekunka do dziecka. No i robotnica fizyczna. Dobra, ale jestem ciekawa tej pracy w sklepie, więc... Uuu, od, od razu dostała sto osiemdziesiąt osiem simoleonów. Emma pracuje teraz jako sprzedawczyni sklepowa w miejscu o nazwie Kup pan cegłę spółka z o. O mój Boże, co ty w hurtowni budowlanej się zatrudniłaś? Kup pan cegłę. No, nie wiem, co by pan zrobił z tą jedną cegłą. Sprzedawczyni sklepowa, praca za trzy dni. Dopiero musi osiągnąć drugi poziom charyzmy. No tak, musi wciskać ludziom kit, jak chce sprzedać nie wiadomo co. Dobra, idź do domu, idź spać, marudo jedna. Krowokwiaty zadowolone, zadowolone. No sio spać, co? Nie zdrzemnij się. Śpi. Śpi. Dobrze, Emma sobie smacznie śpi. Ja na tym zakończę ten odcinek. On najprawdopodobniej nie będzie zbyt długi. Przykro mi, <laughs> naprawdę przykro mi. Ale z reguły będę pokazywała tylko jeden dzień simowy. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego razu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!